Ech, słuchajcie, chwała Bogu, bardzo, bardzo się cieszę, wbrew pozorom, że stoję tutaj przed wami znowu. Nawet się cieszę, że jest was tylu, bo za każdym razem jak ja wychodzę i mam głosić kazanie, to się nachodzi cały kościół ludzi, że tak powiem, jak na złość, nie? No ale dobra, niech wam będzie. Fajni, tak. Fajni, tak, to prawda. Ostatnio jedna osoba zapytała mnie, jakie jest moje powołanie. Kim ja jestem i kim ja siebie widzę w Kościele Jezusa Chrystusa. I wiecie, po takim troszkę bardziej dogłębnej analizie doszedłem do wniosku, że ja widzę siebie jako, jako takiego listonosza. Wiecie? Wśród tych wszystkich służb, które są w Kościele, pastor pewnie by tam z greki wytrzaskał, że jest też listonosz. Ja widzę siebie jako takiego człowieka, który ma do przekazania pewną wiadomość, który ma pewien list do tego, żeby zanieść, tak? Dokładnie. Inaczej, herold, jakkolwiek. Nie jestem nauczycielem, więc od razu wybaczcie mi, nie wytłumaczę, nie wyjaśnię, nie rozłożę tego, tego fragmentu tak dobrze, jak zrobi to Krzysiek, ale za to ja mam inne, silne swoje punkty, które postaram się wykorzystać. Okay? Tak. Pamiętacie historię Ezawa? Pamiętacie, nie? To jest jedna, jedna z bardziej znamienitych historii. Ezaw był, Ezaw był myśliwym. Jednym z dwóch synów swojego taty. Żeby było ciekawiej, był pierwszym synem. I to, że był pierwszym synem, nie było bez znaczenia. I dla całego tego mojego przesłania, które dzisiaj chcę głosić, też ma to tak naprawdę kluczowe znaczenie. Wiecie? Ezaw był pierworodnym. Pierworodny, jak sprawdziłem w Googlu, e, oznacza ni mniej, ni więcej e, jak ten, który urodził się pierwszy, owszem, ale też jako ten, który dziedziczy. I Ezaw był dziedzicem. Był dziedzicem majątku swojego ojca, był dziedzicem pewnych obietnic, był dziedzicem błogosławieństwa, specjalnego błogosławieństwa, które ojciec miał przeznaczone dla swojego pierworodnego syna. Czyli w wolnym tłumaczeniu Ezaw miał pewne przeznaczenie. Miał być kimś. To, że urodził się jako pierwszy, to, że był tym pierworodnym, predestynowało go, że tak powiem. Wiem, możecie się przyczepić do tego słowa, wiem, ale tak, owszem, predestynowało go do tego, że miał stać się kimś.
Jego tato bardzo go kochał. Głównie dlatego, tak mówi Słowo Boże, że Ezaw był myśliwym i przynosił mu dziczyznę do domu, nie? A on bardzo lubił dziczyznę. Niezły argument, żeby kochać swojego syna, nie? Ale tak, tak jest napisane. Izaak miał też drugiego syna, Jakuba. Ten z kolei był rolnikiem. O, o Ezawie jest napisane, że to był, to był taki troszeczkę niepokorny duch. On chodził tam, lubił wolne przestrzenie. Jakub natomiast trzymał się bliżej namiotów. I pewnego dnia Ezaw wraca z pola. A propos dygresja, ciekawe co? Myśliwy, e, bardzo lubi wolne przestrzenie i wraca z pola. I tak sobie myślę, jak to możliwe? Albo z tego lasu, tam z tego polowania szedł przez pole i dlatego jest napisane, że wracał z pola, nie? Albo poszedł i zajmował się tym, co tak naprawdę go nie kręciło. Taka dygresja. W każdym razie wraca z tego pola, jest tak zmęczony, tak wykończony, że nie da rady iść dalej. I trafia do Jakub, trafia do Jakuba. I tak akurat się wydarza, że Jakub gotuje zupę. I on wpada do tego swojego brata i mówi: bracie, ja tu umieram z głodu, z pola wracam. Weź, daj mi tutaj, proszę się najeść. Notabene tam w, w nowym tłumaczeniu jest przypis, że tak naprawdę to najeść to, to było raczej daj mi się nażreć, ale jakkolwiek. Więc wpada Ezaw do Jakuba i mówi, mówi, bracie mój, weź, jestem taki głodny, że po prostu umieram, daj mi się tutaj nażreć tego, co tam masz, cokolwiek to jest, to nic, że to soczewica, dawaj, nie? I wtedy Jakub mówi mu, okej, dobra, dam ci, ale pod warunkiem, że sprzedasz mi swoje pierworództwo. Że sprzedasz mi to swoje błogosławieństwo. Że sprzedasz mi to swoje przeznaczenie. I Ezaw mówi tak, po kiego grzmota mi to całe błogosławieństwo, skoro ja tu umieram z głodu, nie? I tak kolejna dygresja. Moim zdaniem osobiście uważam, że Ezaw tak minimalnie dramatyzował, bo tak naprawdę śmiem sądzić, że wcale nie umierał, nie? Bo znacie zasadę trzy razy trzy w życiu człowieka, że człowiek może wytrzymać trzy minuty bez tlenu, trzy tygodnie, trzy dni bez wody i trzy tygodnie bez jedzenia, nie? Skoro on szedł, skoro nie padł, skoro miał na tyle żwawy umysł, żeby pomyśleć jeszcze logicznie, śmiem sądzić, że wcale nie umierał. Tylko taka troszeczkę jego fanaberia była. Nie? No ale pominijmy. Chodzi, gardzi tym swoim błogosławieństwem, gardzi tym swoim przeznaczeniem, nażrywa się, czy tam jakkolwiek to się nazywa, e, najada i idzie do domu. Ezaw gardzi tym błogosławieństwem, które było jego udziałem. Gardzi tym swoim przeznaczeniem, wiecie? I teraz w kontekście tego, tej historii, otwórzcie bardzo ładnie proszę list apostoła Pawła do Hebrajczyków.
Tak, tutaj Krzysiek mówi chwała Bogu, tak, to, to też mój ulubiony list jeszcze. Otwórzcie bardzo ładnie, proszę. A, nie do Tymoteusza. Dwunasty rozdział listu do Hebrajczyków. Piętnasty, szesnasty i siedemnasty werset. Mówi tak. Bacząc, żeby nikt nie pozostał z dala od łaski Bożej, żeby jakiś gorzki korzeń rosnący w górę nie wyrządził szkody i żeby przezeń nie pokalało się wielu. Żeby nikt nie był rozpustny lub lekkomyślny jak Ezaw, który za jedną potrawę sprzedał pierworództwo swoje. A wiecie, że potem, gdy chciał otrzymać błogosławieństwo, został odrzucony. Nie uzyskał bowiem zmiany swojego położenia, chociaż o nie ze łzami zabiegał. Kluczowy werset, szesnasty. Żeby nikt nie był rozpustny lub lekkomyślny jak Ezaw. To słowo lekkomyślny, też sprawdziłem w Google'u, w oryginale było tłumaczone troszeczkę inaczej. W oryginale było to słowo profanujący, czyli nieszanujący tego czegoś cennego, co ma. Więc Ezaw, mówiąc kolokwialnie, po młodzieżowemu, olał sprawę. To jest słowo, którym Pan Bóg dotknął mnie w kontekście mojego życia jakiś czas temu, wiecie? Natomiast to było o tyle, o tyle mocne i o tyle ciekawe doświadczenie, że wiedziałem, że jeżeli stanę tutaj przed wami, jeżeli Krzysiek da mi możliwość, a śmiem, śmiem, tak byłem przekonany, że da, że tym właśnie będę chciał się z wami podzielić. Jak pewnie się domyślacie, to jest przenośnia, metafora. Ja jestem takim właśnie Ezawem. I Bóg przez to słowo chciał ostrzec, pokazać i przypomnieć, że moje przeznaczenie, że to moje pierworództwo, to moje powołanie, które mam w Nim, mogę stracić, wiecie? Że Boży plan, który Bóg ma dla mnie, nie wykonuje się automatycznie. Mimo wszystko, mimo co, wiem, teologicznie można by się, można by podyskutować, ale takie jest moje zdanie, że ten Boży plan, Boże, e, Boże dzieło w moim życiu nie dzieje się automatycznie i ja muszę walczyć o to, żeby to wypełnić, wiecie? I teraz, co ja chcę powiedzieć?
Chcę powiedzieć dwie rzeczy. Po pierwsze, dla tych, którzy są w służbie, dla tych, którzy e, może czasami czują się jak ten Ezaw, wracając z tego pola. Czują się zmęczeni, wykończeni, czują się bez sił, czują się głodni, czują się zmęczeni, czasami mają chęć rzucić to wszystko i pojechać w Bieszczady. Chcę ci powiedzieć, że nie jesteś sam, wiesz? Wszyscy my, którzy się angażujemy, wszyscy my, którzy staramy się pełnić to swoje powołanie, czasami dokładnie czujemy się tak samo, wiesz? To nie tylko ty jesteś zmęczony. Wiem, że to żaden argument i żadne pocieszenie, nie? Ale tak jest. Wszyscy my. Wszyscy, którzy się angażują, czasami są zmęczeni. I teraz tak, czy twoje zmęczenie powstrzyma cię przed tym, żeby wypełnić to, co Bóg ma dla ciebie? W przypadku Ezawa to była taka troszeczkę jego e, lekkomyślna fanaberia. Taka jego delikatna, no, mocno delikatna, ale zachcianka, tak? Że był bardzo głodny i chciał się najeść. I teraz zobaczcie, czy w naszym życiu nie ma takiego zagrożenia, że nasze zachcianki i nasze fanaberie sprawiają, że tak naprawdę odsuwamy się i nie idziemy w tą stronę, w którą Bóg chce nas posłać. I to jest właśnie to drugie przesłanie, które chciałbym też dzisiaj poruszyć. Do tych wszystkich was, którzy gdzieś e, wiecie, że jesteście nie w tym miejscu, w którym powinniście. Wiecie, że Pan Bóg ma dla was jakieś powołanie, że jest pewne przeznaczenie, które masz do wypełnienia, a go nie wypełniasz. Powodów może być dużo różnych, ale ja na tym jednym dzisiaj chciałbym się skupić, wiesz? Może jesteś jak Ezaw. Albo inaczej. Zachę- nie, jeszcze inaczej. Zniechęcam cię do tego, żebyś był jak Ezaw. A zachęcam cię do tego, żebyś nie był jak Ezaw. Żebyś za miskę soczewicy, za przysłowiową miskę ryżu nie zostawił swojego powołania. Apostoł Paweł napisał do Tymoteusza bardzo fajne słowa. To jest drugi list apostoła Pawła. Bardzo znamienity. Drugi list apostoła Pawła do Tymoteusza, drugi rozdział, trzeci werset. Cierp wespół ze mną jako dobry żołnierz Jezusa Chrystusa. Czy w życiu naprawdę chodzi tylko o to, żeby jakoś się doczołgać do końca? Czy w życiu naprawdę chodzi o to, żeby jakoś dać radę, nie wiem jakim sposobem, cudem, piwnicami przejść, ale żeby dojść do tego celu?
Czy w życiu naprawdę chodzi o to, żeby jakoś gdzieś się prześliznąć i dotrwać do tej swojej tak zwanej emerytury, gdzieś później być już z Panem, żeby było wszystko dobrze? O to chodzi? Apostoł Paweł mówi wyraźnie, cierp wespół ze mną, jako dobry żołnierz Jezusa Chrystusa. Żaden żołnierz nie daje się wplątać w sprawy doczesnego życia, aby się podobać temu, którego do wojska powołał. Wyobraźcie sobie, koszary. Wojskowi w koszarach. Do miasta zbliża się nieprzyjacielska armia. Nie powiem, że rosyjska, ale, ale nieprzyjacielska. Okay? I wyobraźcie sobie, jest zagrożenie. Armia zbliża się coraz bliżej. Już jest e, przed, przed samym tą tabliczką graniczną Białystok zbliża się. Czas najwyższy, żeby wojsko ruszyło pupy, przepraszam, i poszło. I wyobraźcie sobie, co by się stało, gdyby żołnierze powiedzieli tak. Wiesz, sorry, ale ja zniechęcony dzisiaj jestem, wiesz. Jest brzydka pogoda, poza tym na śniadanie były jajka. Nie, weź, nie. Weź, nie dzisiaj, bo może jutro będzie trochę lepiej. Hmm. Wyobraźcie sobie takich żołnierzy w koszarach. No, śmiej się, śmiej. I teraz postawcie siebie w tym miejscu. Czy czasem nie reagujemy w taki sam sposób? A co gdyby, gdyby Jezus, będąc w ogrodzie oliwnym, powiedział do Boga tak: o Boże, nie, sorry, taki zniechęcony jestem jakoś, ten, nie chce mi się iść na ten krzyż, wiesz, sorry, wiesz, może, może jutro, co? <laughs> Albo, albo słuchaj, przesuńmy to o kilka lat, będę po czterdziestce, wszystko co najlepsze już nie minie, to wtedy może się zdecyduję, nie? Co by było, gdyby Jezus tak pomyślał, tak powiedział? Nasze życie jest jak pewien wyścig. Startujemy wszyscy z tej samej linii startu. Mamy wszyscy tą samą linię mety. Kiedyś słyszałem o takim sportowcu, to jest podobno, podobno historia e, autentyczna, że był taki gość, który biegł maraton. Rozpoczęli, pobiegli i w pewnym momencie patrzę, autobus, nie? Jedzie akurat w tą stronę, w której on miał, miał biec. To myślę sobie, no po co ja się będę męczył, nie? Wsiada w ten autobus, przejeżdża większość, większość trasy, wysiada i biegnie dalej, nie? O to chodzi w życiu? Chodzi o to, żeby było łatwiej? Żeby było lżej? Czy to jest główny cel twojego życia? Sprawić, żeby nie było aż tak ciężko. Żeby jakoś tam trochę tej wazelinki, żeby poszło, nie? Jest takie powiedzenie, nie? Józek smaruj wózek, jadymy po gnój. Znaczy to u nas w Ostródzie, więc tak to się nie liczy. Ale o to chodzi? O to chodzi, żeby wsiąść w autobus i przejechać część trasy tak, żeby było lżej?
Chłopie, dziewczyno, kobieto, jeżeli jesteś w, w takim właśnie miejscu w swoim życiu, może właśnie siedzisz w tym autobusie, to chcę ci powiedzieć dzisiaj, wysiadaj. Wysiadaj z tego autobusu i walcz wespół z nami. Bo naprawdę warto, wiecie? Naprawdę warto. Żeby nie być gołosłownym, podam wam świadectwo, takie malutkie, nie? Wracaliśmy w tym roku z, jednych, z jednego z wyjazdów wakacyjnych kids klubowych. I to było, mieliśmy do przejechania czterysta kilometrów, wsiedliśmy wieczorem w samochód, Land Roverka, dziewięć osób i jechaliśmy do domu, do Białegostoku. Gdzieś około godziny czwartej nad ranem ja prowadziłem, reszta spała. Żeby było śmieszniej, żebyście zobaczyli, jak ludzie śpią w Land Roverze. <laughs> Noga tu, ręka tu, szczególnie jak jedzie nas dziewięć. E, taka dygresja. Kiedy tak jechaliśmy, wszyscy sobie spali, tak sobie myślałem e, o tym wszystkim, co przed nami, o tym wszystkim, co za nami. Wiecie, i czułem taką wdzięczność Panu Bogu. Taką wdzięczność, że, e, że mogłem tam być. Że mogłem zostawić moją rodzinę. Znaczy, to akurat była trudna część tego, tego całego zadania. Nie? To nie było fajne. Dlatego nie byłem wdzięczny, ale byłem wdzięczny. Że mogłem pojechać, mogłem zaprzeć się siebie i mogłem przez tydzień czasu dać wszystko to, co miałem najlepsze, po to, żeby Boże Królestwo się rozkrzewiało, wiecie? To było niesamowite, bo ja byłem wdzięczny Bogu i jednocześnie czułem, że Bóg był wdzięczny mi, wiecie? Jedno z najlepszych, e, najlepsze wynagrodzenie, jakie mogłem dostać, to wiedzieć, że Pan Bóg uśmiecha się do mnie, myśląc o tym, co, co udało nam się zrobić, wiecie? Nie zamieniłbym tego na tydzień spędzony w pracy. Nawet gdybym na, przez ten tydzień miał zarobić ileś tam tysięcy, żeby sobie kupić na przykład nową kanapę do domu, nie? Albo nowe spodnie, albo, albo cokolwiek. No, dzisiaj specjalnie się tak ubrałem. Wszystko, co mam na sobie, mam z second handu. <laughs> Za pięć złotych. W kontekście tych właśnie zarabiania pieniędzy. To zrobiłem z premedytacją, zobaczcie, jak ładnie wyglądam. Nie trzeba wydawać kupy kasy, żeby wyglądać fajnie, nie? Jestem tego jakimś tam przykładem. Żart, wybaczcie. Zarabianie pieniążków nie może stać się celem samym sobie. Wiecie? Jeżeli tą twoją miską soczewicy, za którą masz sprzedać swoje pierworództwo, za którą masz sprzedać swoje powołanie, masz sprzedać swoje przeznaczenie, są pieniądze, To mówię ci teraz to wyraźnie i proszę, usłysz to. Nie warto. Serio nie warto. Bo obudzisz się w pewnym momencie z tymi swoimi wszystkimi pieniędzmi, z tymi swoimi wyścigowymi samochodami gdzieś tam w garażu. I co z tego? I to będzie całe twoje bogactwo. Jak się nazywał ten gość od, od iPhone'ów? E, nie Bill Gates, tylko ten. Steve Jobs. O, widzieliście? On był na końcu chory i umierał. Chodzą w internecie takie zdjęcia, gdzie największy wizjoner świata, tak przez wielu jest uważany, przynajmniej dzisiejszego czasu, nie? Bo wiadomo, że ogólnie, ogólnie to Jezus, nie? Ale w dzisiejszym świecie największy wizjoner wynalazł masę niesamowitych zabawek, że tak powiem, no, nie, przydatnych urządzeń, przydatnych narzędzi. Wiecie, jak kończył? Tak samo jak każdy żebrak, który jest chory i który umiera. W podartej piżamce, wychudzony, ledwo chodził. I co z tego, że pozyskał cały świat? Co z tego? Czy to naprawdę o to chodzi? Apostoł Paweł napisał znamienite słowa do, do tego samego Tymoteusza. Tylko w pierwszym liście. Na samym końcu. Szósty rozdział. Od szóstego. I rzeczywiście pobożność jest wielkim zyskiem, jeśli jest połączona z poprzestawaniem na małym. A niewygodne, co? <laughs> Albowiem niczego na świat nie przynieśliśmy, dlatego też niczego wynieść nie możemy. Jeśli zatem mamy wyżywienie i odzież, poprzestawajmy na tym. A ci, którzy chcą być bogaci, wpadają w pokuszenie i w sidła i w liczne bezsensowne i szkodliwe pożądliwości, które pogrążają ludzi w zgubę i w zatracenie. Albowiem korzeniem wszelkiego zła jest miłość pieniędzy. Niektórzy, ulegając jej, zboczyli z drogi wiary i uwikłali się sami w przeróżne cierpienia. Ale ty, człowiecze Boży, unikaj tego, a zabiegaj o sprawiedliwość, pobożność, wiarę, miłość, cierpliwość i łagodność. Staczaj dobry bój wiary. Uchwyć się żywota wiecznego, do którego też zostałeś powołany i złożyłeś dobre wyznanie wobec wielu świadków. Wiecie, czasami w tej całej naszej gonitwie za wiatrem zatracamy się. Mamy to wszyscy. Ja tutaj wcale nie jestem taki fajny, mimo tego, że za pięć złotych się ubrałem. Ja też mam czasami takie, muszę się pilnować.
Ale Słowo Boże przekonuje mnie i to, co widzę, to, co doświadczam, pokazuje wyraźnie, że naprawdę, jeżeli masz wszystkiego pod dostatkiem, to bez sensu chcieć więcej. Po co ci cztery zegarki? Po co ci osiem... Nie, kobiety nie słuchajcie, dobra? Po co ci osiemnaście par butów? No po co? To doszło do mnie jakiś czas temu, wiecie, jak e, tak sobie myślałem o, o, o gdzieś tam, wychodziliśmy chyba gdzieś za nią i patrzę na swoją kurtkę, wiecie? Ja e, moją kurtkę znalazłem chyba z piętnaście lat temu, tutaj w kościele gdzieś tam na szmatach, nie? Znaczy, nowe rzeczy też mam, nie? Nie, nie zrozumcie mnie źle, na, naprawdę, bo czasami kupuję sobie nowe rzeczy, ale e, to jest stara wojskowa kurtka, nie wiem skąd się wzięła, ale jest po prostu tak genialna, że ja już trzy razy dochodziłem do wniosku, że trzeba kupić nową i to wywalić. I tak robiłem, kupowałem nowe i za każdym razem wracałem do tej swojej starej, nie? Nie zawsze trzeba mieć wszystko najlepsze. Nie zawsze trzeba mieć wszystko nowe. Tym bardziej, jeżeli to jest okupione, jeżeli to gonitwa za pieniążkami jest właśnie tą twoją miską soczewicy, za którą możesz sprzedać to swoje pierworództwo, to swoje przeznaczenie. Wiecie? Kończąc. Jest jeszcze takie jedno fajne zdanie, które powiedział David Wilkerson. To jest chyba jeden z moich ulubionych kaznodziejów ever, ever. I on kiedyś opowiadał o takim swoim doświadczeniu, jak już miał te swoje siedemdziesiąt chyba lat i tak rozmawiał z Bogiem i mówił: Panie Boże, to co, może już czas na jakąś emeryturę, co? Natyrałem się w tym swoim życiu. Tutaj kościół, tutaj ewangelizacja, tutaj narkomani, tutaj gangi. Odpoczywałbym trochę, wiesz. Posiedziałbym, pocieszył się swoją rodziną, tym swoim pięknym domem. Może tak jeszcze ze trzy lata jakaś emeryturka, co? I wtedy Bóg mu powiedział jedną rzecz, która strasznie mi się podoba. Powiedział, w Bożym Królestwie nie ma czegoś takiego jak emerytura. Nie ma czegoś takiego jak bezrobotny w Królestwie Bożym, wiesz? Nie ma czegoś takiego, nie ma takiej instytucji. I tak na chłopski rozum, to tego w Biblii nie znajdziecie, ale to jest takie moje męskie przemyślenie. Gdybym nie miał już tutaj do zrobienia nic na ziemi, gdybym nie mógł się tutaj już więcej przydać, to czy mój tata, który tak bardzo mnie kocha, nie wolałby mnie mieć u siebie? Więc skoro tutaj jestem, skoro tutaj stoję, to znaczy, że jeszcze nie koniec. To znaczy, że jeszcze dalej będę cierpiał z apostołem Pawłem i z wami wszystkimi. Męcząc się, zmagając, doświadczając wielu zniechęceń, a później doświadczając chwały i dostając takie, takie promyczki od Pana Boga, jak ta moja nocna podróż do Białegostoku. Nie? Bo naprawdę warto, panie i panowie. Amen.